Są potrzebne galerie, ale potrzebni też nam są krytycy sztuki, którzy o tej sztuce piszą. Potem nam są potrzebni historycy sztuki, którzy tą sztukę będą dokumentować i będą ją rozważać mniej lub bardziej teoretycznie. I dopiero wtedy powstaje pełny, kompleksowy obraz artysty. Bardzo trudno jest dzisiaj zostać artystą, który w ciągu dwudziestu czy trzydziestu lat nagle fajerwerkowo wybucha i jest wielkim artystą już za życia i osiągnął wszystko, co się dało osiągnąć. Nie ma jednego człowieka, który się tym może zająć. Zawsze tak było, że tutaj sprzedawcy sztuki, czy manszardzi, czy galernicy zawsze tworzyli bazę. To jest podstawa.
Tego też zdejmij.
Jak się ma galerię, no to to jest jak ze sztuką. Mówi się, że wszystko już zostało zrobione, ale ciągle się coś robi nowego, ciągle się czegoś nowego szuka. Bo prowadzenie galerii polega nie tylko na wbijaniu gwoździ, ale na tym, że trzeba znaleźć powód, żeby te gwoździe wbijać, bo samo wbijanie gwoździ się bardzo szybko nudzi.
Beksiński nie marzył. Beksiński wyraźnie mi powiedział, jak ja powiedziałem kiedyś do niego, słuchaj Zdzisławie, ja miałem nadzieję trochę z twojej strony jakiegoś, jakiejś przyjaźni, jakiegoś względu dla to, co robię i pomocy.
Tak, tak, tak.
On mówi, broń Boże, gdybym ja wiedział, że ty liczysz na przyjaźń, nigdy bym się z tobą nie związał.
A dlaczego wystawę, która się nazywa Existence, zaczynasz od obrazów wnętrz?
Bo to nie są obrazy wnętrz, to są obrazy krzeseł. A krzesło to taki symbol, że ktoś na nim siedział, czyli coś było, a teraz już nie ma. Czyli po prostu, wiesz, existence w sensie takim, że to jest jakieś wspomnienie istnienia, które było, a minęło i przeszło i pozostała po nim tylko jakaś taka niepamięć, ale wiesz, taka wspomnienie zamknięte w tym przedmiocie, gdzie pamiętasz, że na przykład na tym krześle siedział twój ojciec albo ktoś, masz z tym dobre, dobre wspomnienia. To tylko to.
Na tej ścianie mamy trzy tysiące lat tradycji krzyża, więc można się naprawdę zamyślić na chwilę i zastanowić.
No, aż po, aż po takie najbardziej no, aktualne.
No tak.
Zupełnie inna symbolika i to jeszcze przez człowieka, który jest ateistą, a jednak sięgnął po krzyż jako przeciwstawienie się pewnemu działaniu, nie? Gdzieś się wchodzi wewnętrznie w inne, w inne relacje z krzyżem.
Ja byłam niedawno na spotkaniu z, z Dorotą Masłowską i ona mówi o tym, że nawet jeśli jest się ateistą, a jest się Polakiem, to mózg jest tak jakoś wy...
Niekoniecznie Polakiem, no jeśli jest się wychowany w kulturze chrześcijańskiej, no.
nastawiony przez, przez kulturę. Nie, oczywiście, to jest szersza, wiadomo, że to jest.
Dali nie był Polakiem, z tego co wiem, w żadnym miejscu, nawet nie przyznawał się do dalekich korzeni.
Ja, ja z tego wszystkiego muszę zrobić obraz. Bo bez obrazu w tej chwili nie można funkcjonować. Trzeba jednocześnie zrozumieć człowieka, zrobić coś swojego. Obraz, który jest bardzo mocny, obraz, który mówi nie wszystko, bo nie wolno powiedzieć za dużo, żeby nie zdradzić sedna sprawy. I nie trzeba być tylko formalnym. W związku z tym trzeba coś powiedzieć, ale nie do końca.
Zanotuj sobie, że dziewiątego, rozumiesz, że masz twój wernisaż i chcesz, nie chcesz, my tu, my tu przyjedziemy, ci wybierzemy, pozbieramy, to już nie twoja sprawa. No i tak, i tak się w sumie prawie zrobiło, nie? Że przyjechali, powyciągali cały bajzel, nie? Powybierał, wiesz, tam dużo więcej, no i jedna wizja, druga wizja, czy trzecia i ostateczna wizja jest taka, jaka tam jest, no jest bardzo lekka, mi się zdaje, że bardzo, bardzo ładna, dlatego że jest taka, taka efemera. Nie ma tego przetłoczenia.
Dzisiaj już wiadomo, ten świat już nie istnieje i nigdy nie wróci. Nie ma wystaw, nie ma galerii, nie ma ludzi, <laughs> więc... Nie, że mojej galerii nie ma. W tej formie galerie nie istnieją na świecie dzisiaj w ogóle. Nie pokazujesz jednej jakiejś tam galerii, która coś tam się stało, tylko pokazujesz pewną historię świata, który się skończył. Ten świat przestał istnieć. Cisza nastała teraz.